I dzień dobry, dzień dobry, w sobotę dwudziestego drugiego marca. My tutaj, proszę, zaraz będziemy śniadanko jedli, a Patryś ma takiego balona w kształcie Spidermana. Widzicie, jaki teraz robią? No i proszę bardzo, my tutaj sobie z Patryczkiem jedziemy na miasto. No już jesteśmy na Saint Patrick's Street. Tutaj słynna rzeźba Echo Boy. Prawda, czyli taki gazeciarz tutaj irlandzki, który sprzedaje Evening Echo. Dawną popołudniówkę, obecnie też wychodzi w ciągu dnia. No i tutaj mamy Saint Patrick. Nic się nie zmienia, jest jak było. No to tutaj co widzicie, to jest taka kolejny, kolejny lewacko-ekologiczny pomysł. Zamontowali takie wieże, o i tutaj jest mech, jakiś rodzaj mchu, porostu. I to ma oczyszczać powietrze. No oczywiście nie oczyszcza wcale, nie, bo to nie na taką skalę. Ale ciężkie pieniądze, ciężkie pieniądze na to poszły. A teraz jesteśmy przy Saint Peter's Cork, chyba najstarsza świątynia w Cork, a obecnie galeria sztuki, ale widzę, że wszystko już było chyba. A tutaj widzę, że prace tego artysty to regularnie są tutaj wystawiane. Ten pan chciał być bardzo malarzem, ale mu w życiu nie wyszło i został przedsiębiorcą naftowym, o ile pamiętam. Zarobił mnóstwo pieniędzy. No i <laughs> jak już zarobił kupę kasy, to postanowił, że jednak będzie malarzem. I maluje w półmroku palcami. Prawda? Czyli sobie gasi światło i po ciemku maluje palcami. Taki ma styl. A ponieważ jest bogaty, no to może sobie wynająć taką galerię. Zresztą każdy może ją wynająć za odpowiednią kwotę oczywiście. No. Tak to wygląda. A teraz taki Patryk tutaj bawi się czołgiem, który mu właśnie kupiłem. Pokaż, Patryniu, swój czołg. A, może później, teraz zajęty. Pokaż czołg. Taki czołg. Właściwie to opancerzony wóz piechoty chyba. Dobrze, idziemy dalej. No, ja wziąłem trochę różnych broszur i ulotek na temat, co się będzie działo w mieście. No, jesteśmy na North Main Street. Tutaj, jak widać, całkowicie opuszczony budynek i chyba do rozbiórki to pójdzie. Albo tylko tą przednią ścianę zachowają, bo ją podtrzymują. Za tym już widzę nic nie ma. No, tutaj widzę Istanbul Market i coraz więcej takich właśnie sklepów arabskich się pojawia. Także jest zapotrzebowanie pewnie. Znacznie wzrosło.
To widzę, też jest pusty budynek, a kiedyś tutaj dwie restauracje były, jaka taka japońska i amerykańska bodajże. No i puste. No jest tutaj ten kościół, Saint Augustine Church, kościół świętego Augustyna. Tutaj były polskie msze jeszcze do niedawna. A tutaj on, gdzieś jest słynna salka na górze bodajże, tak? Tu wiele, wiele spotkań z różnymi ciekawymi ludźmi mieliśmy. Ale już to się skończyło. Przynajmniej tutaj. Mamy oczywiście, jak skoro jesteśmy na mieście, to wizyta w Burger Kingu. To zabawka Patrysia nowa. Już zaraz się skarbie otworzy. A po Burger Kingu jeszcze przyszliśmy sobie tutaj na English Market. Słynna fontanna. Tylko już bez wody. No i zaczęło padać, no to chcieliśmy sobie podjechać do domu. Czekamy, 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 nie ma autobusu i tak pomyślałem, pewnie jakaś parada blokuje. No i oczywiście. Mamy pecha to już tak drugi raz. Ach. Tam za Palestyną oczywiście. I tak dalej. Także sobie jeszcze znowu poczekamy. Ulica zablokowana, nic nie może przejechać tutaj. Ja tam nawet widzę, ten nasz autobus no, stoi. A cóż. <laughs> Co ciekawe, no za Palestyną, jakby muzułmańskim krajem, ale są flagi L G B T, coś tam, coś tam. Sierp i młot pewnie też będzie gdzieś. Gdzieś tam mniej lub bardziej ukryty. Ech, no nic, czekamy, czekamy, czekamy. Ale jeszcze raz chcę podkreślić, że to jest no propalestyńska oczywiście, ale jednocześnie antyizraelska demonstracja potężna. Także w takim małym korku, patrzcie, ile ludzi nazbierali. Także nie ma Izrael dobrej pracy, oj nie ma. Już Rosja ma o wiele lepszą. No, no już się kończy. A tam jadą całym rzędem autobusy. No. Sobie wracamy z Patryczkiem, Patryk zmęczony. Fajnie było?
Ja mam całkę.
Masz czołg, tak, tato ci kupił czołg. A przed nami takie widoki.
I piesie. I piesie.
O, to jest tanek.
Przystanek.
No, wait, no, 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 no. Oj, chyba będzie kogo. Będzie, będzie
Uh,
No, a my już jesteśmy w domu. Patryś będzie sobie jadł placuszki ziemniaczane. A ja tutaj w naszym osiedlowym sklepiku. Dawniej to była centra, teraz arabski sklepik. Kupiłem taki o to chlebek. Już skosztowałem, bardzo pyszny.